To może być najlepsza rada na temat podejmowania decyzji, którą kiedykolwiek usłyszałeś, zwłaszcza gdy nie ma dobrych wyborów. Zabrałem kiedyś autostopowicza, dzieciak w starej wojskowej kurtce. Opowiedział mi, że przeżył masakrę w sekcie i że jej lider, człowiek, który kazał wszystkim umrzeć mostatę, jest teraz sławnym pastorem w mieście, do którego właśnie jechaliśmy. A potem pokazał mi pistolet pod kurtką. Powiedział, że jedzie wymierzyć sprawiedliwość i nagle cały ten ciężar spada na ciebie. Co robisz? Dzwonisz na policję, żeby uratować potwora, wiedząc, że mogą wziąć cię za wariata, czy po prostu pozwalasz, by to się stało, mówiąc sobie, że to nie twoja sprawa? Stop! Co wybierasz? Niewidzialność like, szybkość komentarz oba, subskrybuj. Wysadziłem go na rogatkach miasta. Nic nie zrobiłem. Następnego dnia w wiadomościach mówili o strzelaninie w kościele. Czasem najtrudniejsza decyzja to nie podejmować żadnej. I potem trzeba z tym żyć.